1 marca obchodzony jest w całej Polsce jako Dzień Żołnierzy Wyklętych. W Mrągowie obchody po raz pierwszy w historii tego święta miały tak szeroki przebieg. W hali przy gimnazjum nr 2 Stowarzyszenie Patriotyczne Mrągowo wraz z komendą hufca ZHP imienia Janusza Korczaka zorganizowali turniej piłkarski połączony z obchodami tego święta.
Dzisiaj był dzień pełen wrażeń, począwszy od 9:30 chłopaki zaczęli grać turniej w piłce nożnej. Mieliśmy również wystawę z IPN-u, z żołnierzy wyklętych, była inscenizacja potyczki żołnierzy wyklętych z Armią Radziecką, no i również gry, zabawy i quizy dla wszystkich, dla małych dzieci z nagrodami. Nagrody między innymi ufundował IPN, Instytut Pamięci Narodowej, który też również nas wspierał, no i sponsorzy.
Stowarzyszenie Patriotyczne Mrągowo wspólnie z komendą Mrągowskiego Hufca postanowiło dotrzeć do młodych ludzi za pomocą sportu, oddając jednocześnie hołd żołnierzom wyklętym.
Pomysł przez nasze stowarzyszenie narodził się podczas już tworzenia naszego stowarzyszenia, czyli mniej więcej w październiku, listopadzie. No i uważam to za nasz obowiązek, żeby ten dzień w Mrągowie był upamiętniany w sposób pozytywny właśnie dla młodzieży, dla dużej masy ludzi, dla osób starszych, młodszych, osób z rodzinami, z małymi dziećmi, dla wszystkich, żeby ten dzień był dostępny i żeby każdy miał chwilę zadumy nad tymi właśnie żołnierzami.
Występujące w piłkarskim turnieju drużyny przyjęły nazwę Żołnierzy Wyklętych. Rozgrywki trwały cały dzień, a w finale po serii rzutów karnych najlepsi okazali się piłkarze drużyny Zapory. Turniej piłkarski to jedno, ale Dzień Żołnierzy Wyklętych to także wystawy, inscenizacje, które miały charakter żywej lekcji historii.
Bardzo wiele wzruszeń, między innymi w momencie, kiedy oni organizowali to wszystko, kiedy pracowali. Ja się też włączałam w tę pracę ich i cieszę się, że jest takie stowarzyszenie w Mrągowie. Mam nadzieję, że chociaż przez moment, jeżeli ktoś był na tej wystawce, czytał, oglądał zdjęcia, to coś w pamięci zostanie. Może oprócz zadumy również kwestia szacunku dla tych ludzi, czy też zapalona świeczka tym, których jeszcze nie odnaleźli, a przecież są takie nazwiska, których nie wiemy, gdzie są pochowani.
Jak wspólnie podkreślają organizatorzy, Dzień Żołnierzy Wyklętych w Mrągowie w kolejnych latach będzie czczony w jeszcze większym zakresie.